Zapraszamy na magazyn Kierunek Zachód.
Z okazji 200. odcinka Kierunek Zachód zespół Dagadana życzy Wam
wszystkiego dobrego i długolecia.
Dziś w programie otwarcie Studium KUL w Paryżu.
Jest to pierwsze miejsce, gdzie stacjonarnie będzie nasza filia, będzie nasza reprezentacja.
Polska Agencja Inwestycji i Handlu w Niemczech.
Tak naprawdę jesteśmy, ja to nazywam rodziną za granicą, taką biznesową rodziną.
Wernisaż sztuki polskiej w Monako.
Jestem zachwycona tym miejscem.
Spotkanie z ambasadorką polskości i przedstawicielką Młodej Polonii. A w poradniku o opłatach za francuskie autostrady.
Jest to pierwsze miejsce, gdzie stacjonarnie będzie nasza filia, będzie nasza reprezentacja, taki punkt informacyjno-konsultacyjny dla Polaków i Polonii, która będzie chciała też czerpać informacje o studiowaniu w Polsce, ale też i możliwościach korzystania z oferty edukacyjnej Studium KUL.
W kraju nad Sekwaną mieszka ponad milion osób polskiego pochodzenia. To z myślą o nich Katolicki Uniwersytet Lubelski imienia Jana Pawła II otworzył filię w Paryżu.
Jest taka potrzeba olbrzymia i bardzo się cieszę przede wszystkim z tej inicjatywy, która pozwoli Polakom żyjącym poza granicami poznawać polską kulturę, pogłębiać ją, formować się. To jest i język polski, i historia, i teologia. To jest bardzo potrzebne, żeby pokazać tożsamość i umocnić tą tożsamość Polonii.
Być patriotą to znaczy słuchać swojego serca i przekazywać też tą naszą wiarę, tradycję młodym pokoleniom.
Nasz patriotyzm jest, można powiedzieć, patriotyzmem ciągłym, niezmieniającym się i zawsze będącym powiązanym również z wiarą katolicką.
Mieszkając w Paryżu szczególnie widzę tą taką podejście do tego, że chrześcijaństwo zostało takie schowane. Ludzie się wstydzą tego, że mają korzenie chrześcijańskie. Nie przekazują tego dalej, chociaż mogliby pokazać dzieciom to, że Bóg istnieje, tak? Można w niego, niektórzy w niego nie wierzą, niektórzy wątpią, ale moim zdaniem trzeba dać dzieciom szansę poznania Boga.
Rozszerzymy naszą ofertę o młodzież i dzieci polonijne. Ze względu na liczebność uczestników już uczestniczących w naszych kursach, planujemy podobne punkty w Wielkiej Brytanii, Niemczech i też w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, być może też w Kanadzie.
KUL podejmuje wielkie wyzwanie, aby nieść naukę wśród Polonii, wśród kolejnych pokoleń polskich emigrantów i trzymamy kciuki i życzymy wszystkiego najlepszego, aby ta misja Naukowa z jednej strony, duchowa z drugiej i misja polonijna mogła się zrealizować sukcesem, aby jak największa liczba Polaków czy potomków Polaków uczestniczyła w tych kursach, szkoleniach, studiach i aby mogli wracać do Polski, przyjeżdżać na dalsze etapy kształcenia.
Według Komisji Stosunków Gospodarczych Europy Wschodniej Polska jest najważniejszym partnerem handlowym Niemiec w tym rejonie Starego Kontynentu.
W obecnych czasach polsko-niemieckie spotkania nareszcie mogą znowu odżyć. Tak? Przez pandemię mieliśmy z tym duży problem i wiele inicjatyw tego typu niestety musiało poczekać na lepsze czasy. Bardzo się cieszę, że tutaj we Frankfurcie jest wsparcie, żeby takie inicjatywy powstały. Jest tutaj polska organizacja PAIH, która wspiera polskie firmy.
Polska Agencja Inwestycji i Handlu jest najważniejszą agencją państwową w Polsce, odpowiedzialną za wspieranie przede wszystkim polskiego eksportu, głównie eksportu małych i średnich przedsiębiorstw oraz wspieraniem inwestycji zagranicznych w Polsce.
Polska Agencja Inwestycji i Handlu działa za granicą poprzez sieć biur. Jedno z nich znajduje się we Frankfurcie nad Menem.
Tak naprawdę jesteśmy, ja to nazywam rodziną za granicą, taką biznesową rodziną dla polskich przedsiębiorców, dlatego że mogą zgłosić się do nas z najróżniejszymi pytaniami dotyczącymi ekspansji. Czasem potrzebują weryfikacji kontrahenta, z którym już rozmawiają, czasami potrzebują tego kontrahenta tak naprawdę znaleźć.
Zagraniczne Biuro Handlowe we Frankfurcie jest jednym z najstarszych biur PAIH-u na świecie. Działa od 2017 roku i obsługuje najważniejszego partnera handlowego Polski, co jest niezwykle istotne, dlatego że to tu dzieją się najważniejsze rzeczy, to tutaj rozwija się polsko-niemiecka współpraca gospodarcza.
Jakie są różnice kulturowe w pracy z Niemcami? One nie są znaczące, ale są ważne. Przede wszystkim warto jest pomyśleć o tym, żeby mówić z Niemcami po niemiecku. Na pewno wtedy pierwsze lody o wiele szybciej nikną, kiedy dana firma nie posługuje się tylko językiem angielskim, ale językiem niemieckim.
Niemcy są w tym momencie senior partnerem w tym wszystkim, a Polacy często podwykonawcami. Bardzo chcielibyśmy, aby ta sytuacja uległa zmianie i żeby polskie firmy z niemieckimi firmami działały na zasadzie partnerskiej.
Ogromną rolę w promowaniu Polski na świecie odgrywają także artyści. Wernisaże, takie jak ten, na który wybraliśmy się do Monako, przyciągają osoby zainteresowane Polską.
Jesteśmy zainteresowani polską sztuką. W szczególności chcieliśmy przez to wydarzenie pokazać wkład Polski w tych trudnych momentach dla świata. Pomagacie wszystkim ukraińskim uchodźcom. Dlatego chcieliśmy zrobić ten wernisaż, aby w ten sposób okazać nasz szacunek.
Jestem zachwycona tym miejscem. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego projektu i tej dzisiejszej wystawy.
Polska jest na tej arenie międzynarodowej jeszcze tak troszeczkę w przedbiegach, mam wrażenie. I to wydarzenia takie jak to zdecydowanie przybliżają nas do otworzenia się na świat.
Chcielibyśmy otworzyć tutaj też galerię po prostu polskiej sztuki w Monako. Mamy coraz więcej ku temu przestrzeni i też poparcia.
To jest wspaniałe, że to wydarzenie się oczywiście odbywa, ale trzeba tutaj podkreślić najważniejsze, co jest to, że to kładzie kres stereotypowi, że Polak Polakowi na zachodzie nie pomoże, czy za granicą nie pomoże. To ewidentnie pokazuje, że my Polacy robimy wspaniałe rzeczy, potrafimy się organizować, tworzyć wiele wspaniałych, jak nie tylko wydarzeń, ale po prostu projektów.
Moje życie właściwie było zawsze troszeczkę odbiegające od banalnego przebiegu młodości. Byłam dzieckiem gulagu. Po latach wróciłam z mamą do Warszawy, cudem boskim. Młodość spędziłam w Warszawie, w szkołach państwowych, a potem w liceum imienia Curie Skłodowskiej na Saskiej Kępie. W międzyczasie zostałam zaangażowana, przypadkowo oczywiście, jako tłumaczka Bruno Coquatrixa, który był właścicielem Olimpii w Paryżu. Po prostu miałam szansę wsparcia trochę finansowego moich rodziców i w rezultacie kontaktu bliskiego z artystami najbardziej znanymi w tym okresie we Francji i w Europie. I jak potem ja przyjechałam do Paryża jako stypendystka z grosikami stypendium, nie miałam fortepianu przez dłuższy okres, mogłam w poniedziałki ćwiczyć zawsze w Olimpii, bo to był dzień wolny. Paryż Jeden konkurs, potem wyjechałam na drugi konkurs do Hiszpanii. Pojechałam i nie tylko wygrałam ten konkurs, ale wygrałam również nagrodę za interpretację muzyki hiszpańskiej, której nigdy przedtem nie grałam.
Bogate życie artystyczne i kolejne sukcesy sprawiły, że w głowie pani Ewy narodził się nietypowy pomysł.
Żeby napisać książkę kucharską, narodził się w momencie, kiedy miałam bardzo bliski kontakt z żoną naszego nadzwyczajnego artysty Artura Rubinsteina. Nela odkryła jako pani domu, jako gospodyni domu, jako dama jeżdżąca po świecie takie umiejętności, że postanowiłam się nauczyć. I jakiekolwiek danie nauczyłam się w domu państwa Rubinsteinów, próbowałam zrobić tutaj. Zapraszałam Nelę, Teresę Żylis-Garę, różnych wielkich artystów, nie tylko polskich, i próbowałam te dania.
Pani Ewa za swoją długoletnią działalność artystyczną została wyróżniona między innymi Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Motto życiowe to jest uśmiech wokół, dlatego że po prostu bez tego to spojrzenie na świat byłoby smutne, dlatego że wszystkim zdarzają się sytuacje skomplikowane, ale jeżeli mamy w sobie wiarę, że musi być kiedyś lepiej, to nie ma tak, że wszystko jest trudne, skomplikowane.
Mam na imię Magdalena Sosnowska-Kołaczyk, mam 43 lata. W Niemczech, w Ratingen mieszkam 5 lat.
Dlaczego Niemcy?
Decyzją to jest tak naprawdę wina mojego męża. <laughs> Mój mąż dostał kontrakt w Niemczech i przyjechałam za nim.
Pani Magdalena nie jest odosobnionym przypadkiem. Wiele kobiet wyjeżdża za granicę właśnie za swoimi partnerami.
Nie chcieliśmy mieszkać oddzielnie. Ja w Polsce, on tutaj, bo nie wyobrażałam sobie takiego życia.
Co robisz?
Mi było bardzo ciężko się odnaleźć. Powodem był też brak języka. Później firma, w której pracuje mój mąż, zatrudniła mnie. I zajmujemy się produkcją kabli do telewizji. <laughs> Pakuję, Robię też kable, także akurat ta praca jest przyjemna, <laughs> lubię to.
Pasja.
Moje hobby odkryłam niedawno, tak naprawdę. I robię to tylko dla przyjemności. To nie jest jakaś praca zawodowa. Haftuję. Haft komputerowy. Robię projekty. Na razie rodzina tutaj ode mnie, robię prezenty im na ręcznikach, na szlafrokach. Jest to przyjemne. I to mnie tak uspokaja.
Polska.
Wolałabym mieszkać w Polsce, przyznam szczerze. Tam zostawiłam rodzinę, przyjaciół. Polska jest dla mnie moją ojczyzną. Tam się urodziłam, wychowałam. Tam poznawałam przyjaciół. A tęsknię tylko za synem. Po prostu mieszka w Polsce, mieszka, pracuje. To jest taka zwykła matczyna miłość. <laughs> Tak, dokładnie.
Od 1 lutego 2023 roku stawki opłat za przejazd francuskimi autostradami wzrosną średnio o 4,75%.
Ceny jednak znacznie wzrosły, a w miesiąc czasu no to trochę się uzbiera tych kosztów. Francuzi też oczywiście nie są zbytnio zadowoleni z tych podwyżek, no bo wiadomo, to każdemu no dejmie z portfela. No i Polacy tak samo.
Wysokość tych podwyżek co roku negocjują przedstawiciele francuskiego Ministerstwa Transportu z koncesjonariuszami. Obliczane są one z uwzględnieniem części inflacji oraz planowanych inwestycji.
Oczywiście podwyżki dotkną wielu Polaków, bo tutaj we Francji, w Paryżu mieszka bardzo dużo Polaków, którzy pracują tutaj, no i jeżdżą bardzo często autostradami płatnymi. Jeżdżę średnio raz w tygodniu, bo w moich piekarniach, które mam w Paryżu, robię polskie produkty, do których muszę przywozić z Polski polskie surowce.
Nie tylko Polacy mieszkający we Francji korzystają z autostrad, ale również osoby odwiedzające ten kraj. Na szczęście można też podróżować bezpłatnymi drogami. Wiąże się to jednak z o połowę dłuższym czasem dojazdu do celu. To już wszystko w 200. odcinku Kierunku Zachód. A już za tydzień.
Postanowiłam przyjechać tutaj do Paryża, dlatego że zawsze marzyła mi się Francja.
To jest jeden z domów, który stanowi szereg domów z XIII wieku.